Że pojednałeś się z Bogiem, że masz świadectwo, że Bóg przebaczył twoje grzechy. Chrzest jest widocznym, publicznym wyznaniem, świadectwem, że grzechy moje zostały raz na zawsze przebaczone. Halleluja! Jestem wolny, jestem czysty, jestem sprawiedliwy w Jezusie Chrystusie. Bóg Ojciec patrzy na mnie przez sprawiedliwość Jezusa Chrystusa, bo przyjąłem Jezusa Chrystusa do swojego serca. I obecność Jezusa Chrystusa usprawiedliwia mnie, bo On jest jedynie sprawiedliwy. Jesteśmy w Jezusie Bożą sprawiedliwością. Halleluja. Filip, myślę, że w tym momencie mu eunuch przerwał w tym momencie i mówi, wiesz co, już w sercu moim mam to pragnienie. Bo zobaczcie, kiedy się rodzi to pragnienie przyjęcia chrztu? Kiedy masz czyste serce. W czystym tylko sercu rodzą się czyste, święte Boże pragnienia. Amen. Co stoi mi na przeszkodzie? Co stoi na przeszkodzie, żebym się ochrzcił? No, ludziom stoi, kochani, na przeszkodzie. Stoi ludziom dzisiaj na przeszkodzie postawa innych ludzi. Stoi na przeszkodzie tradycja, zwyczaje, przyzwyczajenia, nawyki, wzorce innych ludzi czy doświadczenia innych ludzi. Zetknąłem się z wieloma ludźmi w naszym kraju, na Mazurach. Na przykład jeden człowiek, właściwie to było małżeństwo, powiada, ja jedną nogą jestem w jednym kościele, a drugą w drugim kościele. I wciąż wiem, że tu jest prawda, ale tam siła tradycji, przywiązania, ale i też presja środowiska, no nie pozwala mi się rozstać. Ale kochani, on to powiedział, by dać świadectwo, że właśnie po tym nabożeństwie, po tym słowie, mówi, który usłyszał, nie mam najmniejszych wątpliwości, gdzie jest moje miejsce. Moje miejsce jest w Jezusie Chrystusie i wśród ludzi, którzy są w Jezusie Chrystusie. To nas łączy, to nas scala, to nas wzmacnia, to nas wyposaża, to daje nam odwagę świadczyć o tym i nie wstydzimy się tego. Halleluja. Ten człowiek to znacząca postać, jak się dowiedziałem, inżynier, który uruchamia elektrownie, które Polska buduje w różnych częściach świata. A więc właśnie także Pan Jezus wypełnił jego pustkę. To nie ma większej radości, kochani. Wiecie, jaka nie radość ta, że widziałem znaki i cuda. To nie była największą radością, choć bardzo z pokorą Bogu byłem wdzięczny.
Ale kochani, największą dla mnie było radością, jak ludzie przychodzili, mówi, po 15 latach, po 20 latach. No, chcę Ci podziękować, że zwiastowałeś mi Ewangelię pod namiotem. Wtedy moje życie się zmieniło. I zobacz, po dzień dzisiejszy trwam. Po dzień dzisiejszy trwam. Halleluja. To jest, kochani, powód do radości, kiedy ludzie przyjmują Jezusa, w Nim zbawienie i trwają, bo kto wytrwa do końca, zbawiony będzie. Halleluja. Jezus dokonał wspaniałej, wspaniałej zamiany w naszym życiu. Zabrał grzech, a w to miejsce dał nam przebaczenie, dał nam odpuszczenie. Gdy ktoś nam przebacza, to znaczy nie pamięta tego złego, co uczyniłeś. Jeśli teraz ktoś nam odpuszcza, to znaczy, że decyduje się usunąć dowody winy. Jezus coś złego zabrał, żeby dać nam coś dobrego. Zabrał nam śmierć, aby dać nam życie. Zabrał przekleństwa, aby dać nam błogosławieństwa. Zabrał nam ubóstwo, a dał nam obfite życie w Jezusie Chrystusie i w Nim zaopatrzenie. A więc są rzeczy złe, które Bóg zabrał, a dał nam dobre, które mają charakter niezniszczalny, duchowy wymiar, które idą poza śmierć. I za to jesteśmy Bogu wdzięczni. To mamy w Jezusie Chrystusie. Za to Ci dziękujemy, Panie. Powstańmy. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za ten największy dar niebios, jakim jest zbawienie. Dziękujemy Ci, że w Jezusie Boże pojednałeś nas ze sobą. Dziękuję Ci, że włożyłeś nam słowo pojednania do naszych serc, abyśmy dzisiaj prosili ludzi w miejsce Chrystusa: jednajcie się z